Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na haul, tym razem haul domowy. Pokażę Wam w dzisiejszym haulu rzeczy, które kupiłam. Będą kubeczki, wycieraczki, inne ciekawe rzeczy, ale pokażę Wam także jeden z moich no, ulubieńców. Ulubieńców ostatnich tygodni. Używam tego przedmiotu już od jakichś trzech tygodni, mniej więcej, dwóch, trzech, trzech praktycznie. I jestem w nim zakochana i jest to przepiękna rzecz do domu, więc jeżeli taka tematyka Was interesuje i jesteście ciekawi, co fajnego tym razem dla Was przygotowałam, to zapraszam Was do oglądania dalej, zostawienia subskrypcji, lajków i oczywiście komentowania, jeżeli będziecie mieli tylko ochotę. Nie przedłużając, zaczynajmy. I zaczniemy, słuchajcie, od tego hitu. Czegoś, co naprawdę jest dla mnie po prostu czymś wow. Mniej więcej od trzech tygodni, dwóch, trzech, tak jak Wam wspomniałam na początku, testuję dyfuzor z marki Aromatly. Ja już od pewnego czasu szukałam, słuchajcie, dyfuzora do pomieszczeń, ponieważ mój niestety, jakby to ładnie powiedzieć, stwierdził, że czas na niego i umarł. I szukałam dyfuzora, który by spełniał poza, słuchajcie, takim aspektem, żeby dobrze nawilżał powietrze, żeby ładnie rozpylał te zapachy, żeby nie był głośny, żeby spełniał też aspekt wizualny. Długo tego szukałam, no i zazwyczaj to są takie, wiecie, bardzo proste dyfuzory, nie mają nic specjalnego, jakoś tak żaden mi nie przypadł do gustu. Pewnego dnia, słuchajcie, i to, nie, to jest historia realna i to jest historia prawdziwa, scrollując sobie Instagrama, zobaczyłam, że na story jednej z influencerek jest ten dyfuzor. I jak ja zobaczyłam go, to powiedziałam, wow, ja go chcę. Ja już go miałam, słuchajcie, dodanego do koszyka, tylko czekałam na wypłatę. Kiedy ta marka się do mnie odezwała i zapytała, czy chciałabym przetestować jej dyfuzor. No słuchajcie, coś nierealnego dla mnie, ale coś pięknego. E, oczywiście, że e, wybrałam ten. Testowałam teraz przez ostatni czas i jestem w nim zakochana. A mowa tu, słuchajcie, o tym dyfuzorze. Jest to marka Aromatly. I tak, słuchajcie, dostałam od nich ten dyfuzor i też będę miała dla Was kod rabatowy minus dwadzieścia procent, ale to na razie, słuchajcie, nie o tym. Najpierw powiedzmy sobie, czemu on jest taki wyjątkowy, bo patrzycie na niego i pomyślicie, no bardzo ładna, prosta forma, no ale co w nim wyjątkowego? Słuchajcie, wyjątkowe jest to, co Wam zaraz pokażę i nagrywałam to wczoraj wieczorem, dlatego że w ciągu dnia nie ma takiego efektu wow, natomiast wieczorem, kiedy zgasicie światła, albo macie jakąś jedną lampeczkę gdzieś włączoną i włączycie sobie ten dyfuzor, to zobaczycie efekt wow, dlatego że stąd wydobywa się para wodna, która wygląda jak ognisko, ogień, kominek, coś przepięknego. To, jaką atmosferę robi ten Ten dyfuzor, poza tym, że bardzo jest cichy i przepięknie nawilża powietrze, jest czymś wow. I naprawdę się w nim zakochałam. Mam go włączonego codziennie przez ostatni czas i jest to zdecydowanie mój ulubieniec i coś, co naprawdę mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Jak szukaliście pięknego dyfuzora, ale też dobrego dyfuzora, no to myślę, że to będzie dyfuzor dla Was.
Mamy wieczór, kochani, i czas na moją ostatnią cowieczorną rutynę, czyli włączenie sobie dyfuzora, wyłączenie lamp, które macie tutaj, w ogóle światła i chill. W związku z tym, słuchajcie, pokażę Wam od razu, jak ten dyfuzor używam. On jest bardzo łatwy w użyciu. Podłączamy go sobie do prądu i tutaj macie maksymalną ilość wody, którą możecie nalać. Do tego maksimum powinna być woda nalana i wkraplacie sobie dwie, trzy kropelki swoich ulubionych olejków eterycznych. Dzisiaj sobie wybrałam lawendę i wkropiłam. Te olejki są w stu procentach naturalne, więc nie musicie się martwić, że wiecie, jakąś chemię wdychacie, cokolwiek. Nie. To są naturalne, więc bardzo, bardzo dobrej jakości olejki i te olejki też możecie kupić sobie zamawiając ten dyfuzor, więc to jest bardzo fajne, możecie oczywiście też osobno. No i teraz słuchajcie, jak używamy? Używamy to w następujący sposób, zamykamy i włączamy. I jak widzicie, tu już nam zaczyna wydobywać się para. Ja się na chwilę uciszę, żebyście posłuchali, jak on cicho pracuje. Go praktycznie nie słychać. No i ten magiczny efekt dopiero za sekundę Wam pokażę, jak wyłączę, słuchajcie, światło. No i patrzcie na to. No, czy to nie jest piękne? O tym mówiłam. No tak pięknego dyfuzora ja, słuchajcie, naprawdę w życiu nie widziałam. I uważam, że no, jest niesamowity. Wyłączyłam jeszcze lampkę nocną, która dawała lekką poświatę z tyłu. I zobaczcie, tak on sam się prezentuje. W ogóle to jest bardzo ładne takie źródło światła. Wiem, co jeszcze Wam miałam powiedzieć. Tutaj, słuchajcie, możecie sobie ustawić ten dyfuzor, że będzie pracował przez godzinę, przez trzy godziny, bądź pięć godzin. Więc to jest też super, że możecie sobie ustawić i on się Wam automatycznie po tym czasie wyłączy.
Jeżeli chodzi jeszcze o ten dyfuzor, mamy dwa kolory. Jest biały i jest czarny. Oj, długo, słuchajcie, się zastanawiałam, bardzo długo, jaki ja kolor chcę, bo czarny przepięknie gubi się w pomieszczeniach, jak jest ciemno, że widać praktycznie sam ten płomień i to jest przepiękne. Natomiast no ja mam, jak widzicie, no nie wiem, widzieliście na pewno w niektórych filmach, e, albo u mnie na Instagramie w sumie, ja mam większość mebli białych, praktycznie wszystkie meble białe, więc stwierdziłam, że no ten będzie mi zdecydowanie lepiej pasował i nie żałuję, bo jest przepiękny. Poza aspektem wizualnym, który przed chwilą widzieliście, no to mamy też właściwości, słuchajcie, W zależności od tego, jaki wybierzemy sobie olejek, prozdrowotne. I moimi top olejkami, bo przetestowałam sobie dużo ostatnio olejków, natomiast uwielbiam w szczególności trzy i jeden, jak jestem przeziębiona i zaraz Wam pokażę, czyli w sumie bardzo lubię cztery olejki. Na pewno będę testować jeszcze więcej olejków, możecie mi napisać, jakie olejki, jeżeli, jeżeli używacie dyfuzorów, polecacie. I moim, słuchajcie, ulubionym olejkiem, e, takim najbardziej ukochanym jest zdecydowanie olejek pomarańczowy, który łagodzi stres, działa antydepresyjnie, pobudzająco, em, też przeciwzapalnie. Dodaję go praktycznie do każdej mieszanki, bo ja po prostu kocham też zapach pomarańczy, on mi się bardzo dobrze kojarzy, ale widzę też, że on mnie tak wycisza, uspokaja. Jeżeli chodzi o wyciszenie i uspokojenie, czyli to, czego potrzebuję, no to kolejnym olejkiem, który nie myślałam, że aż tak polubię, jest melisa. E, moim zdaniem on naprawdę bardzo ładnie pachnie. No i tu jeśli chodzi o melisę, no to co? Mamy przede wszystkim, słuchajcie, działanie antydepresyjne, łagodzące e, jakieś stany lękowe, uspokajający, e, też e, pomagający w zasypianiu, co wiecie, że mi się bardzo e, przydaje. Bardzo lubię łączyć ze sobą te dwa olejki, mam nadzieję, że tak można, ale wydaje mi się, że tak i one działają cudownie i przepięknie pachną mi w sypialni i mnie tak wyciszają. Ostatnio przy nich bardzo często zasypiam. Ale oczywiście ja nawet ostatnio chyba w jakimś haulu mówiłam Wam, że kocham wszystko co z lawendą. No i oczywiście olejek lawendowy nie mogłoby być inaczej. Również kocham. Jeśli chodzi o lawendę, no to co lawenda? Uspokaja, wycisza, czyli widzicie, ja cały czas się w, w uspokojeniu, wyciszeniu, działaniu na bezsenność kręcę. No ale też lawenda działa, jeżeli jesteśmy przeziębieni, kiedy mamy jakieś bóle mięśni, stawów. Yy, powiem Wam, że na mnie lawenda też dosyć dobrze działa, kiedy boli mnie głowa. To jest jakby tylko moje odczucie, ale na mnie działa bardzo dobrze, więc to jest też olejek, który używam. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o lawendę, to bardzo lubię go samego używać. Używam go jeszcze czasami z olejkiem cytrynowym, łączę i to też mi takie połączenie bardzo odpowiada. No i mówiłam Wam, że jest jeszcze taki olejek, który trochę traktuję po macoszemu, póki nie jestem przeziębiona, zakatarzona, co niestety ostatnio mnie spotkało, dlatego mam trochę zaległości w filmach. E, czyli choróbsko, tak? No jeżeli mnie coś złapie, to kocham, słuchajcie, eukaliptus. No i to, to już chyba jest znany trik, używany też często przez nasze mamy, babcie, nie wiem, czy u Was tak było, u mnie pamiętam były jakieś maści z eukaliptusem, właśnie olejki eteryczne e, smarowane, kiedy byłam przeziębiona, no i on przepięknie właśnie działa, kiedy mamy jakieś stany zapalne, kiedy mamy katar, e, więc e, to jest kolejny olejek, który mogę Wam polecić, to są moje ulubione cztery. Kończąc już, słuchajcie, temat dyfuzorów, to ja naprawdę mogę Wam polecić ten dyfuzor Aromatly Flame dwa. Uważam, że słuchajcie, on jest przede wszystkim no, piękny.
Ale bardzo dobrze nawilża powietrze, bardzo cicho działa, pięknie jakby rozprowadza zapach w pomieszczeniu, więc uważam, że jest genialny. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. I tak jak Wam mówiłam tutaj szczerze, mamy kod rabatowy, jeżeli byście chcieli sobie go kupić, mamy kod rabatowy na dwadzieścia procent. Zapach dwadzieścia, jeszcze sprawdzę, tak, zapach dwadzieścia, tutaj oczywiście na ekranie też Wam się pojawi, w opisie będziecie mieli link, z którego możecie skorzystać. Pamiętajcie o kodzie rabatowym, zachęcam, słuchajcie, jak szukaliście pięknego dyfuzora, potrzebujecie e, albo chcecie zacząć zabawę z aromaterapią, w ogóle z, e, z olejkami w domu e, zapachowymi, to zachęcam sobie wypróbować. Ja kocham i przypuszczam, że kupię na prezent też dla swojej mamy, bo myślę, że jej się będzie bardzo, bardzo podobał, tylko tam już czarny. Ja ten biały uwielbiam i w ogóle zastanawiam się, czy nie kupić sobie drugiego do salonu, bo w sypialni ten mam, ale wiecie, ten efekt kominka, jak jeszcze nie możecie mieć tak jak ja w mieszkaniu kominka, znaczy możemy mieć, ale nie zrobiłam sobie kominka, a bardzo bym chciała, to ten spełnia wszystkie takie też moje potrzeby właśnie estetyczne. Zachęcam do wypróbowania. I teraz sobie już przejdziemy do dalszej części filmu, w której pokażę Wam moje zakupy. I słuchajcie, tu są zakupy Pepco dalej, Ikea i takie e, różne sklepy. Mm, mam nadzieję, że będę pamiętała, co skąd jest. No i zaczniemy, słuchajcie, od I, nie Ikei, widzicie? E, od Obi. E, w Obi, słuchajcie, e, kupiłam wycieraczkę. Wycieraczkę przed drzwi, bo spodobała mi się bardzo i Wy już pewnie jak zobaczycie ją, to będziecie wiedzieli dlaczego. Widzicie tą łapkę? No ta łapka jest po prostu boska. Ja jak zobaczyłam tą wycieraczkę, to stwierdziłam, że ona musi być moja. Ona nie była droga, kosztowała, słuchajcie, nie chcę kłamać, koło trzydziestu złotych, więc uważam, że na wycieraczkę nie jest to jakoś bardzo dużo. Mam jeszcze teraz wycieraczkę świąteczną przed wejściem, ale czas to będzie zmienić i zmienimy sobie na taką. To jest czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów. No i jak dla mnie to ona jest taka fajna, prosta, ale jednak z, z tą łapką, która odzwierciedla moje mieszkanie, więc bardzo mi się spodobała. I to była jedyna rzecz z Obi, którą Wam pokażę. Reszta, słuchajcie, to były jakieś takie rzeczy do przebudowy, jakieś tam przedłużacze, inne sprawy, no tego nie mam, więc Wam nie będę pokazywała, znaczy mam, ale już podłączane nie będę tego pokazywała, zresztą to nic ciekawego. Natomiast słuchajcie, ponieważ ja mam taki park handlowy, że mam Obi i mam tam Pepco, i mam tam Teddy, i mam tam Action, więc jest to, wiecie, zagłębie takie dosyć dla mnie ciekawe. Zaszłam sobie, słuchajcie, do Tediego i znalazłam taki bardzo ładny kubek. Zobaczcie, bardzo mi się spodobała ta ombre gradacja i on, słuchajcie, kosztował czternaście złotych, więc nie uważam, żeby to było dużo. Jest bardzo ładny, pomyślałam, że sobie go wezmę do pracy. Była też wersja ciemniejsza, natomiast ona miała to do siebie, że tutaj na łączeniu tych kolorów Było widać takie chropowatości, nie było to ładnie połączone, natomiast ten uważam, że jest bardzo ładnie połączony. W Tedim są, daję znać, jeżeli Wam się podobają, to zachęcam się przejść, bo jest bardzo fajny. Jak jesteśmy przy kubeczku, to słuchajcie, e, nie pamiętam gdzie, ale myślę, że można to wrzucić do haulu domowego. Kupiłam sobie herbatę. E, herbatę ze słoniem, jak ja to zawsze mówię, czyli taką. E, To są w ogóle moim zdaniem najlepsze herbaty. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście. Ja uwielbiam herbaty od nich. Sporo już herbat próbowałam. Tym razem kupiłam sobie czarną, tropikalną. To są herbaty sypane. Kiedyś chyba, wydaje mi się, miałam też taką w... Jezu, jak to się nazywa? W torebeczkach. Ehm, ale tym razem taka sypana. Gdzieś była na promocji. Chyba w Lidlu ją kupiłam, jeśli się nie mylę. E, daję znać, jedna z fajniejszych herbat. Tak pomyślałam, że do haulu domowego. Zresztą ostatnio jak e, rozmawialiśmy, co byście chcieli oglądać, to mówiliście też, że, że takie rzeczy bardzo proste do domu. Więc tym razem herbatka, którą ja naprawdę bardzo lubię. Dalej byliśmy też w Ikei. Jeżeli chodzi o Ikeę, to nie będzie jakichś odkrywczych, e, odkrywczych, wydaje mi się, zakupów. Ale tak, kupiłam sobie... Hmm. Teraz się zaczęłam zastanawiać, bo jest inny rysunek, ale to są chyba dwie poszewki na taką długą moją mm, poduszkę. Taką poduszkę, którą mają często kobiety w ciąży. Ja w ogóle bardzo lubię na niej spać, tak się nią opatulać. Nie, nie jestem w ciąży. E, o, ta poduszka ma czterdzieści na sto czterdzieści centymetrów i kupiłam sobie dwie nowe poszewki. Niestety, słuchajcie, w Ikei są tylko dwa kolory tych poszewek, czyli taka szara i biała. Oczywiście to pasuje praktycznie do wszystkiego, ale szkoda, że nie ma tam takich, wiecie, ładniejszych kolorów typu bordowa, typu granatowa, jak na przykład są prześcieradła, bo bym chciała sobie dokupić więcej, a tak to cały czas oscyluję w, w tych dwóch kolorach. To są w stu procentach bawełniane poszewki i one mi się sprawdzają bardzo, bardzo dobrze. Bardzo ładnie się piorą, nie kurczą się, nie spierają się mocno, bardzo ładnie się mm, spiera z nich jakieś takie, wiecie, jakieś plamki i na długo mi wystarczają, więc mogę polecić, jak szukaliście na takie długie poduszki i nie wiedzieliście, że są w Ikei em, poszewki, to daję znać, że są. One też są tanie, już nie pamiętam, ile one kosztowały, ale nie są to drogie poszewki, więc zachęcam sobie wypróbować. W Ikei również, słuchajcie, kupiłam pościel. I co prawda nie jest to pościel, słuchajcie, z jakimś niewy-, niebywałym składem, bo ma pięćdziesiąt cztery procent poliestru, czterdzieści sześć procent wiskozy, ale bardzo spodobał mi się kolor i ja też mam takie pościele z Ikei z takim składem i one mi się całkiem dobrze sprawdzają. Wiadomo, że lepiej by było taka na przykład w stu procentach wiskoza albo w stu procentach bawełniana. Natomiast no tutaj przyznam szczerze, że troszkę design i kolor pomyślałam, że będzie idealna na wiosnę.
A że mam taką, słuchajcie, niebieską e, właśnie z tym samym składem i ona mi się sprawdza świetnie, to stwierdziłam, że a, trudno się mówi, może być yy, i z takim. To jest bardzo fajny materiał, bo on jest taki śliski, ale on jest taki chłodny. Nie wiem, czy to przez ten dodatek wiskozy, czy przez co, bardzo dobrze się mi pod tym materiałem śpi. E, są bardzo ładne kolory. Jest pomarańczowy, jest różowy, jest właśnie taki limonkowo-zielony, jak ten, który Wam teraz pokazuję i on jest przepiękny. Jest też taki granat, taki granat, właściwie kobalt. E, więc jeżeli szukacie takich właśnie jednolitych, bo ja bardzo lubię takie jednolite też poszewki, no to tu daję znać. Mamy tutaj w zestawie dwie poduszki pięćdziesiąt na sześćdziesiąt i jedną kołdrę, poszewkę na kołdrę e, dwieście na dwieście, więc e, takie wymiary. Mi się bardzo podoba. Daję znać, pokazuję, jest, jest. Jeżeli chodzi o IKEA, to chyba też tyle, też reszta to były meble, kupiliśmy sobie komodę, no to takie wiecie, rzeczy podstawowe do domu, ale byliśmy również w Pepco i słuchajcie, w Pepco to w ogóle Wam pokażę i trochę i chyba jakieś ciuchy i, i rzeczy do domu, bo ja wiem, że haule z Pepco Wy bardzo lubicie, zresztą ja też bardzo lubię haule z Pepco. I tak, y, pierwsza rzecz, którą kupiłam y, w Pepco, to jest koszulka. Kupiłam taką sobie koszulkę. To jest z, z działu męskiego, L K, ale <laughs> bardzo mi się spodobała. Zobaczcie, z Garfieldem. Kolejna koszulka, którą kupiliśmy, to już Wam pokazuję, jest taka. I to jest też L K. Ona kosztowała całe, słuchajcie, dwanaście złotych, więc uważam, że to jest śmieszna cena. Też jest w stu procentach bawełniana. I tą koszulkę już kupiłam dla swojego narzeczonego, bo jest to jego kolor. On uwielbia siebie w takim kolorze, zresztą ja go też bardzo lubię w tym kolorze, on w ogóle lubi takie kolory. Ładnie mu jest w nich. Nie wiem jak z jakością tych koszulek, nie pamiętam, żeby on miał jakąś koszulkę z Pepco. Ja na pewno mia- mam różne t-shirty z Pepco i one tak są okej, wiecie, to nie jest, no za dwanaście złotych to nie jest jakaś super jakość, ale służą mi e, przez dłuższy czas, więc stwierdziliśmy, że wypróbujemy, zobaczymy. No dwanaście złotych to nie jest jakoś drogo, więc nawet jakby się miało nie do, miała się nie do końca sprawdzić, no to yy, i szybko sprać, to nie będzie tak bardzo szkoda. A kolor piękny, było dużo różnych kolorów. Możecie mi dać znać, jeżeli macie jakieś właśnie t-shirty z Pepco, albo wasi panowie mają e, z Pepco t-shirty, te takie cieńsze, po dwanaście złotych, to jak one się wam, wam albo im e, sprawdzają. Ja pamiętam, w tamtym roku kupiłam sobie taką z Grinchem różową i cały, nie z Grinchem, z Gremlinem różową i cały czas mam i jest ok, więc mam nadzieję, że ta też będzie w porządku. Co my tu jeszcze kupiliśmy, słuchajcie? Są promocje w Pepco, a ten film chyba leci jak jeszcze są, więc daję znać i od razu Wam pokazuję, co warto kupić, czyli skarpetki. Słuchajcie, no jak widać parę e, zestawów kupiłam i to są zestawy po pięć skarpetek. I uwaga, słuchajcie, pięć skarpetek za trzy złote.
Takie wersje kolorystyczne. I jeżeli chodzi o skład, to to jest siedemdziesiąt siedem procent bawełna, dwadzieścia jeden procent poliamid, dwa elastan za trzy złote i tak uważam, że warto. I tu mamy wersję kolorystyczną z fioletem i ona jest za trzy złote. I mamy tak ciemny fiolet, taki jasny fiolet, biały i dwie pary beżowe. Kupiłam właśnie przez to, że one były za trzy złote, to kupiłam sobie dwa zestawy. Tak pewnie będą mi kradzione przez narzeczonego, więc i tak nie będzie ich zbyt dużo. I drugie, słuchajcie, tu chyba chodzi o wersję kolorystyczną. I druga wersja kolorystyczna kosztowała za pięć par pięć złotych, więc i tak wychodziło za parę złotówka, co jest śmieszną ceną za skarpetki. No i tu mamy już taką wersję może trochę ładniejszą, czyli mamy taką jasną zieleń, ciemniejszą zieleń, też jakiś taki szaro-beżowy, błękitny i ciemniejszy błękitny, czy taki bardziej już niebieski kolor. Bardzo ładne są te odcienie. Skarpetki z Pepco mam, lubię, często noszę i sprawdzają mi się ok. Skarpetki to jest rzecz, które, w którą ja nie inwestuję, bo one się szybko niszczą, a w ogóle mi się gubią, wiecznie mi się gubią, więc wolę kupić sobie więcej par tańszych i częściej wymieniać niż jakieś bardzo drogie kupować. Kupiłam sobie kubeczek, nawet dwa kubeczki z tej kolekcji Royal Teal i spójrzcie na ten. No piękny on jest, znowu z tym motywem takiego ptaka, e, ale dla mnie to jest taki no magiczny ten motyw i przepiękny kolor tego kubeczka i on kosztował piętnaście złotych, jest taki jaśniejszy, błękitny. Ile on ma mililitrów? Bo on się wydaje na taki bardzo duży, sześćset dwadzieścia, więc to jest duży kubek na herbatę, no ale jest przepiękny, powiedzmy sobie wprost. I drugi, słuchajcie, jest taki. I to jest ta sama kolekcja, już mamy troszkę, mamy na jasnym tle ten motyw i troszkę inne jakby ułożenie, inny wzór, bo tu mamy porównanie tych dwóch, ale też mamy ze złotem te same odcienie kolorystyczne jakby, też sześćset dwadzieścia mililitrów. I prawda jest, kochani, taka, że nie wiedziałam się, który z tych dwóch kubków wybrać, więc dlatego kupiłam oba i jeden i drugi kosztował po piętnaście złotych, więc ta cena też była ok, wydaje mi się, a są śliczne, więc jeżeli też Wam się podobają, to zachęcam się wybrać, póki jeszcze ta kolekcja Royal Teal jest w, w Pepco. I to były, słuchajcie, ostatnie rzeczy, które kupiłam. I taki krótki haul domowy, ale mam nadzieję, że dosyć ciekawy. Zachęcam Was naprawdę do zainteresowania się dyfuzorami aromatly, szczególnie tym Flame dwa, bo uważam, że jest wyjątkowy na rynku i przepiękny. Daje efekt i jest w ogóle topka, jeśli chodzi o dyfuzory. Tak jak Wam mówiłam, oczywiście mamy kod rabatowy zapach dwadzieścia, zachęcam do skorzystania z linku w opisie i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górze, zostawiajcie subskrypcje, komentarze. Do zobaczenia, pa pa!